Poszło. Ups. Jakaś awaria. No, Bicik musi ukończyć ten bieg kwalifikacyjny, bo inaczej nie będzie startował w finale. Jest finał sześciu, więc wszyscy by pojechali finał. Lancer dalej walczy z czasem, żeby mieć dobre pole startowe. Chce być pierwszy z prawej, ale czy mu na to Wyborny pozwoli w następnym biegu? Zobaczymy. Znaczy, tak, w następnym biegu tej kwalifikacji oczywiście. Wicik, Wicik Joker lapem. Drożdżyński spokojnie, bo walczy ze swoimi konkurentami w swojej klasie, w swojej dywizji. Wicik wyraźnie awaria jakaś. Musi, musi ukończyć tą kwalifikację, jeżeli chce być sklasyfikowany. No ale to zawsze trzeba przeliczyć, czy awaria nie, nie powiększy się i wtedy po prostu skórka za wyprawkę. Zniszczyć auto nie ma sensu. Mraczek, proszę Państwa, spokojnie. Mrkaczek jest teraz na Joker Lapie. Czy oszczędzi Wicika? Wicik próbuje uciekać, żeby tylko nie zostać zdublowany. Mrkacek, proszę Państwa, no nie jedzie na pełen gwizdek, to widać, że daje szansę koledze, bo po zdublowaniu musiałby Wicik zjechać z toru, nie kończąc tej kwalifikacji. A Drożdżyński spokojnie podąża do mety. Jeszcze półtora okrążenia.
No, żeby będzie wyglądał Mordor. Widzik zrozumiał gest Czecha i nie katuje swojego samochodu maksymalne. I mamy na mecie, Merkacek wygrywa. Widzik ma jeszcze jedno pełne okrążenie. Dajcie brawa Czechowi, bardzo sportowo zachował się. Mówi, walczmy na torze, a nie podczas kiedy jest awaria. No i Widzik musi skończyć, musi skończyć, proszę Państwa, trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki, żeby samochód nie odmówił posłuszeństwa po drodze. No i będą mieli jakieś półtorej godziny na naprawę. Tak. Jest na mecie, czyli ma zaliczone dwie kwalifikacje.